Wyszedł i nie wrócił. I gdzie on poszedł? Gdzie poszedł i nie wrócił? Pokłóciliście się. No pięknie. Znowu kłótnia. Bo nie było zachowania tego umiarkowania w związku. No ale tutaj liczyliście na coś jednak, że coś wam wyjdzie, więc no... O co? O co chodzi? Po co? Gdzie, gdzie ty polazłeś? Złamane serduszko masz. No ale to nie, nie oznacza, że musisz odchodzić, nie? A bo on się będzie trwał przy swoim. I dlatego poszedłeś. No tak, no bo on nie będzie patrzył na to, jakie ma możliwości, jakie są drogi wyjścia, na przykład porozmawiać, nie. A on sobie pójdzie, no ale gdzie poszedłeś? Poszedłeś porozmawiać. Z kim porozmawiać? Z jakimś panem, no ciekawe. Wyszedłeś na piwo i co? Z kolegą. A, i sobie poświętujecie. Poświętujesz to, że sobie wyszedłeś i nie umiałeś porozmawiać. No naprawdę, roztropne. Pan to chyba nie wie, co tu zrobić do tej pani, bo pani właśnie konkretna. No pani to tutaj no nie ma zarzutów, to pan tu jakiś nieogarnięty, bo on tutaj coś by chciał, ale jednak kłótliwy będzie. No i po co się kłócić? Nie można porozmawiać. No porozmawiasz, wrócisz, porozmawiasz, wyjaśnisz. E, myśli o tym. No bo pani, on wie, że to jest, no, no właśnie, to jest konkretna pani. No to przyjdziesz? No będzie szansa. Świat da wam szansę, żeby jeszcze ze sobą porozmawiać, ale on nie, on tego nie przyjmie, no bo on nie będzie patrzył na to, że on może. A on liczy, że będzie miał nowe możliwości, skoro odszedł. Dobra, weź. Daj se spokój, jak se wyszedł, se polas, to niech już se tam zostanie. A ty skup się na sobie lepiej. Zobaczmy, co tu u ciebie. No, u ciebie będzie spełnienie piękne. Tylko jeszcze będziesz panem tu przytłoczona. Nie myśl o nim, poszedł, nie był warty. Nie wspominaj. Nie. Dziewczyny, nie wspominamy, jak se wyszedł, taki mądry był, to niech se będzie. Niech se tam z kolegą pije i będzie zadowolony. Właśnie. Porzucamy to i będzie dobrze. O. Porzuć. Będzie idealnie.